Rób to z miłości albo nie rób tego wcale. Istnieje w życiu mnóstwo kierunków, które możesz obrać, ale najczęściej nie chodzi o to, co robisz, tylko w jaki sposób to robisz, z jakiego miejsca tworzysz, dlatego że wszystko, co istnieje w Twoim życiu, jest zdeterminowane częstotliwością, na jakiej się znajdujesz. Wszystko to, czego chcesz doświadczać i o czym marzysz, jest na zupełnie innej częstotliwości niż ta, na której Ty się teraz znajdujesz. To nie oznacza, że tego nie ma. To jest, ale nie widzisz tego. Dlaczego więc działanie z miłości jest najbardziej kluczowym elementem, w którym chcesz tworzyć życie swoich marzeń, w którym chcesz zacząć doświadczać życia takiego, jakie jest dla ciebie istotne, jakie jest dla ciebie najważniejsze. Dlatego, że możesz obrać jakąkolwiek strategię i robić każdego dnia regularnie to samo. Tylko coś, co kompletnie nie będzie twoje, coś, co będzie wynikało z twojego strachu, coś, co będzie wynikało z twojego poczucia braku i doprowadzisz się do miejsca, w którym będziesz czuć się jeszcze gorzej. Możesz każdego dnia robić coś, co będzie cię wykańczać, ale perfekcyjnie i idealnie. Biorąc pod uwagę słowa, które ci ktoś powiedział, biorąc pod uwagę każdą strategię, każdy schemat, jaki wprowadzisz do swojego życia, który ktoś uznał kiedyś za idealny dla ciebie. I dopóki będziesz robić regularnie, z upartością wręcz, perfekcyjnie, to, co nie jest twoje, to, co nie wypływa z miejsca miłości, doprowadzi cię to do miejsca, w którym wykończysz siebie. Dlatego też nigdy nie chodziło o to, że robisz coś źle. Dlatego też nigdy nie chodziło o to, że może się do czegoś nie nadajesz. Dlatego też nigdy nie chodziło o to, że mogłabyś się czegoś nauczyć bardziej, mocniej, lepiej. Zawsze chodziło o to, jak to robisz. Z jakiego miejsca wychodzi to, co robisz. Czy kochasz to, co robisz? Czy po prostu chcesz udowodnić komukolwiek, cokolwiek tym, co robisz. Popatrz, jeśli robisz rzeczy z miłości, to wszystko to, co jest dotknięte twoim palcem, wszystko to, co jest przez ciebie zrobione, zabierze cię w cudowny nastrój, w, niezłyk- w niezwykłe wibracje, niezły- niezwykłe częstotliwości, które będą generować serię cudownych, wspaniałych zdarzeń, które będą generować dla ciebie jeszcze więcej piękna, jeszcze więcej miłości. Dlaczego więc wybierasz iść drogą, która przyprawia cię o ból, która, przy, która powoduje, że każdego dnia czujesz, że coraz bardziej się wypalasz? Dlaczego wybierasz drogę, w której masz coś udowodnić? W której twoim zadaniem jest więcej, mocniej i bardziej tego, co nie jest twoje. Zamiast więcej, mocniej i bardziej tego, co jest pełne miłości i pełne radości. Ja pamiętam kiedyś, jak ktoś właśnie mi powiedział, że on nie chce więcej, mocniej i bardziej. Że chce lżej, subtelniej. To też jest okej, ale zapominamy o dualności tego świata. Zapominamy o tym, że możemy więcej, mocniej i bardziej czuć piękno, czuć miłość, czuć radość. I możemy działać z tego miejsca, które będzie tworzyło dla nas dokładnie takie rezultaty, o jakich marzymy. Które nie będzie nas wypalać, które nie będzie powodować, że będziemy czuć się coraz gorzej z dnia na dzień. Bo możesz robić dwie, jedną i tą samą rzecz, tylko że na dwa inne sposoby. Możesz to robić ze strachu, a możesz to robić z miłości. I teraz przypatrz się temu, jak na przykład ja, przemawiając do ciebie, robiłabym to teraz ze strachu. Robiłabym to teraz po to, żeby udowodnić, że jestem warta tego, że jestem warta słuchania, że jestem warta tego, żeby mnie nazywać, nie wiem, przewodniczką, czego nigdy nie chciałam oczywiście. A co innego, gdybym robiła to samo i bym to robiła po prostu z tego ogromnego pragnienia, nie by pomóc ludziom, bo to nadal by było o udowadnianiu, lecz by zrobić to dla siebie. By zrobić coś, co jest częścią mojej pasji, co jest częścią mojego marzenia, by przemawiać do ludzi, tak jak tego zawsze pragnęłam. Nie po to, żeby im pomagać, tylko po to, żeby wypełnić to swoje przeznaczenie. Bo jeśli ja bym to robiła po to, żeby wam pomagać, to bym z kolejnego braku wychodziła. No bo jeśli chcesz pomagać innym ludziom, to dlatego, że robisz to, bo, bo chcesz czuć się potrzebna. Bo chcesz czuć, że do czegoś się przydajesz. Tak to działa, słuchajcie. Każda, każde działanie w twoim życiu ma swoją częstotliwość, ma swoją intencję. I możesz je, jedną i tą samą rzecz zrobić na mnóstwo innych sposobów. Z, z powodu wielu intencji.
Kiedy zaczniesz robić coś dla siebie, prawdziwie dla siebie, nie po to, żeby udowodnić, że pomagasz ludziom, nie po to, żeby um, udowodnić, że jesteś czegoś wart, nie po to, żeby czuć się potrzebny. Nie dlatego, że jeśli ja nie będę pomagać ludziom, to ja już nie widzę siebie w żadnej innej roli. Ale ty nie jesteś Matka Teresa, zacznijmy od tego. A nawet jeśli jesteś, to zapytaj się siebie po co. <laughs> Bo to na pewno nie wynika z miłości. Z miłości wynika to, co robisz bezinteresownie. Z miłości wynika to, co robisz dla siebie, tylko i wyłącznie. To, co robisz, kiedy nikt nie patrzy. To, co robisz, kiedy czujesz, że wypełnia cię to po prostu po brzegi. Tak jak artysta, który maluje obraz. Nie dla ludzi, dla siebie. Tak jak artysta, który nagrywa piosenkę. Nie dla ludzi, dla siebie. Tak jak autor, który pisze książkę. Nie dla ludzi, dla siebie. A teraz wyobraź sobie te same zawody, które ci teraz wymieniłam i ludzi, którzy nie robią tego dla siebie, tylko robią tego dla, to, to dla innych. Nie ma pełni w ich życiu. Oni mogą żyć z dnia na dzień, ale nie w pełni. Nie czując się pełni, że robią dla siebie coś, że robią coś z miłości do siebie, że robią coś dlatego, że to ich wypełnia, że to jest to, co kochają, że to jest to, na czym im naprawdę zależy. Nie na tym, co za, nie na tym, co zależy światu. Dobrze to powiedziałam? Chyba dobrze. Ale wiecie, o co chodzi. <laughs> No, jakkolwiek bym nie powiedziała. A my nauczyliśmy się tak żyć. Przez co intencja tego, co robimy, nas wykańcza. Bo działamy ze strachu, bo nie działamy z serca. Bo możemy mieć rezultaty w postaci pieniędzy, możemy mieć rezultaty w postaci takiej, jakiej tylko chcemy. Ale co z tego, skoro to jest z miejsca braku, to skoro to jest z miejsca, które prędzej czy później zacznie nas wypalać, które zacznie nas wykańczać, które zacznie nas doprowadzać do takiej wewnętrznej ruiny, które sprawi, że któregoś dnia będziemy mieli dosyć nawet samych siebie, będziemy mieli dosyć nawet swojej największej pasji.
Bo właśnie do tego to doprowadza. Do tego, że masz dosyć nawet robić to, co do tej pory sprawiało ci radość. Bo robisz to z miejsca muszę udowodnić, muszę zarobić, muszę dostarczyć coś, dzięki czemu ktoś będzie myślał, że, że jestem czegoś warta. I nie bez powodu ci o tym mówię, bo byłam w tym samym miejscu. Tak, jako mentorka, jako osoba, która mówi do ludzi. Przez większość czasu robiłam to właśnie po to, żeby udowodnić, że jestem czegoś warta. Że jestem warta tego, żeby mnie słuchano, bo nigdy mnie nie chciano słuchać. Aż w pewnym momencie poczułam, że to, co robię, nie idzie już w tym kierunku, który mnie zadowala, który mnie cieszy, który sprawia, że chcę wzrastać. Tylko że poszłam w kierunku, który sprawia, że ja już nawet nie chcę nigdzie iść. I to jest o prawdzie. O prawdzie, którą serwujesz sobie. Czy okłamujesz się? Codziennie mówiąc sobie, ale przecież ja kocham to, co robię, ale przecież ja kocham to, co robię. To, że, to, że jestem zmęczona, to przecież jest naturalne, przecież tak dużo pracuję. Nie. Jeśli jesteś zmęczona, to dlatego, że to nie jest to, nie jest to miejsce, z którego działasz. To jest, jeśli jesteś zmęczona, to jest po to, żeby ci pokazać, że spójrz, czemu ty to robisz. Czy może przez przypadek nie jest tak, że gdybyś miała tego nie robić, to okazałoby się, że nie wiesz, kim jesteś? Albo że gdybyś miała tego nie robić, to okazałoby się, że nie nadajesz się do niczego? Albo że twoja tożsamość, twoje poczucie własnej wartości jest oparte właśnie tylko na tym? Czasem te wszystkie sytuacje doprowadzają nas do tego miejsca zero, do tego punktu, w którym czujemy, że wszystko straciliśmy. I wiesz, czemu się tak dzieje? Po to, żebyś wreszcie przestała patrzeć na siebie przez pryzmat dokonań, przez pryzmat tego, jakie masz zasięgi, jakie masz wyniki, jakie masz rezultaty, żebyś wreszcie raz w życiu spojrzała na siebie i mogła powiedzieć tak, kocham siebie bezwarunkowo. Kocham siebie niezależnie od tego, czy mnie ktoś lubi, czy mnie ktoś polajkował, czy mnie ktoś zauważył, czy mnie ktoś pochwalił. Bez tego, jak kocham siebie z całego serca. Nawet jak dzisiaj spieprzę w tym dniu, będę najgorszą mamą na świecie, najgorszą babcią na świecie, najgorszym ojcem na świecie, najgorszym pracownikiem na świecie. Czy ja w tym dniu będę potrafiła powiedzieć sobie kocham cię i wybaczam ci? I takim bardzo pomocnym pytaniem będzie, być w uważności ze sobą i pytać siebie, z jakiego miejsca ja to robię. Aż w końcu zaczniesz uczyć się robić wszystko z miłości. Uczyć się. Przypominam, jest to nawyk jak każdy inny. Jeśli przez kilkadziesiąt lat żyłaś, żyłeś w poczuciu, że w poczuciu właśnie działając z miejsca strachu, to nie stanie się to z dnia na dzień, ale już dziś możesz być tego świadomy. Zapraszam Cię do współpracy ze mną jeden na jeden, jeśli chcesz ujrzeć prawdę, którą do tej pory ukrywałaś przed sobą, po to, żeby móc zacząć żyć w lekkości, nie oszukując się już więcej. Lub do mastermindu, gdzie buduję grupę siedmiu osób, które przez najbliższe pół roku odkryją absolutnie każdy kłam i każdy fałsz, którym się karmili, bo nie umieli inaczej i nie wiedzieli inaczej. Wszystkiego dobrego. Tulę Cię mocno. Napisz do mnie.